Wojtek jest niepocieszony po rozmowie z Marianną. Dziewczyna uciekła, zanim zdążył zaproponować jej, żeby z nim chodziła.
No witam bardzo, jakie ciuszki, jaki fryz, ja nie mogę.
Nawet mnie nie denerwuj.
A co, Marianie się nie spodobało?
Jasne, że jej się spodobało. Sama mi pomagała wybrać te ciuchy.
No to w czym problem?
W tym problem, że jak próbowałem do niej zagadać, żebyśmy byli razem, wiesz, to zwiała.
No.
Powiedziała, że musi gdzieś lecieć i już jej nie było.
Stary, to jest twój pierwszy dzień z metalem. Luz, trochę, trochę czasu i będziesz miał ją urobioną.
Tylko nie wiem, czy mi starczy cierpliwości.
Posłuchasz trochę tej muzy, przyzwyczaisz się, zobaczysz.
Ale ja tej muzy nienawidzę!
Nie przesadzasz?
Nie, nie przesadzam! Przecież to są jakieś chore ryki.
Dobra.
Zobacz, jak ja wyglądam! Co to są za szmaty?
Stary, to jest dla Marianny. Może się poświęcić, nie?
Jasne, mogę się poświęcić. A ponarzekać już mi nie wolno?
No wolno, no wolno, no.
No i mam was.
Halo, Marianna, gdzie jesteś?